Witam Was w słonecznym Mediolanie. Za mną jest katedra. Przed chwilą stoczyłam dwugodzinną walkę o pomadkę z grawerem z Kiko Milano. Było to ciężkie, ale trochę przesada brać 10 pomadek, tak jak pani przede mną. Na szczęście jeszcze przede mną inne kobietki miały takie: honey, how long, how long? Więc w sumie pani się troszeczkę pospieszyła. Mimo wszystko cała przyjemność zajęła 2 godziny. Łączna kwota wyszło 200 zł. Zdążyliśmy jeszcze pójść do Lego i zrobiłam z Lego mnie i Franka. Teraz będziemy się kierować do jakiegoś parku, tak? Do zamku. Tam gdzie moje miejsce? Essa. Pogoda jest w porządku. Teraz zaszło słońce, dzięki Bogu, więc mogę się skupić na tym, co mówię. Tak to jest całkiem ciepło. W sumie bym powiedziała, że jest parno. Ma lać deszcz. Gdzie? W Mediolanie, dobre, co? Na razie jeszcze nie pada, mam nadzieję, że nie będzie padać, bo kurczę, będzie afera butowa znowu. Obawiam się afery butowej, która była w Rzymie. Kupiłam 4 produkty. Zrobiłam sobie lip combo, mam nadzieję, że jest w porządku, zaraz je przetestujemy. Kupiłam też pomadkę dla mamy, bo jak samolubna bym była, gdybym kupiła tylko dla siebie, jest dla mamusi. Tu macie tak Milan, tu macie imię mamusi, nie wiem czy widać, ale to ważne, żeby mama widziała. Kolor macie taki, taka czerwona, konturówka wygląda o tak. Potem mamy pomadkę z napisem Toha i chyba tego nie widać. W takim kolorze, o. Kolorek 18. Tak usta wyglądają bez błyszczyka. A tak wygląda całość z błyszczykiem. Buongiorno, witam w kolejnym dniu przygody mediolańskiej. Idziemy teraz na stadion San Mario, San Siro. Pogoda jest dość ciepła. Znaczy inaczej, ciepło, zimna. Raz ciepło, raz zimno. Teraz jesteśmy w fali ciepła. Kolejny dzień. Dzisiejszy totalnie nie po mojej myśli. Obudziłam się chora. Jestem prawie pewna, że w nocy miałam gorączkę. Pada deszcz. Mieliśmy jechać nad jezioro Como. Chyba nie wyjdzie. Chcieliśmy kupić labubu. Ale dupa. Nie ma labubu. Nie będziemy nasza paczka jak labubu. Idziemy teraz do Muzeum Leonardo DiCaprio. <laughs> Żartuję. Leonardo da Vinci. I idziemy do muzeum jakiejś iluzji. No bo pada. Pada deszcz.
Młoda kupiła zdrapkę. Mam nadzieję, że coś wygramy. 21 jest! 10 euro!
10 euro! Wygraliśmy Essa.